Przedstawię moich fanów. Już od dziecka stałem z tym tematem. Zarabiałem dużo. Tobie dawał tata, ja dawałem mamie. Kartel, kartel, kartel. Moje priorytety to są trzy wypłaty. Dzielę się po połowie z bratem. Nie od jednej matki, na ulicy z fartem. Pozdro NKM. I taki nowy numer będzie na kanale KKK TV już niedługo.
Dzięki wielkie. Super się zaprezentowałeś. Odpaliłeś się, widzę. Chyba przed każdym wywiadem tak się odpalasz, co?
Przeważnie dziewczyny mnie nakręcają, bo wiedzą, że ja jestem nadpobudliwy, to zawsze coś zarapuję. Mam mnóstwo pasji, to zdarza się, że coś wam od razu z głowy zarapuję, albo już mam coś gotowego. Wiadomo, jak jest mnóstwo pasji, to jest o czym rozmawiać, nie? Nie tylko sport, jest też muzyka, wiadomo.
Czy muzyka to twoja miłość?
Tak, muzyka jest zdecydowanie moją miłością już od dziecka. Jak chodziłem gdzieś tam mamie po zakupy, naoglądałem się tych programów, jakiś tam już mnóstwo lat temu, czy Must Be The Music, jakaś szansa na sukces, coś, ja zawsze chciałem śpiewać. Jak szedłem po te zakupy mamie do sklepu, to ja sobie tam to nuciłem, co słuchałem gdzieś tam w domu, ale też byłem zainspirowany też sportem już mnóstwo też lat, nie?
Powiedz mi, jak to jest wrócić na freak fighty? Bo kiedyś walczyłeś, teraz znowu wracasz ze zdwojoną siłą, mam wrażenie. Jak to jest w ogóle?
Uważam, że znacznie lepiej, przepraszam, zabiorę ci na chwilę. Uważam, że mega motywacja lepiej. Mam już te doświadczenie, że mam tutaj mniej stresu, po prostu już przed tymi kamerami, to jest z wami, z dziennikarzami, normalnie potrafię się wypowiedzieć, już nie mam też takiego stresu. Uważam, że jak się coś człowiek uczy, rozwija, to coraz jest lepszym. To tak samo jak ze śpiewaniem. Kiedyś na początku nagrywałem takie proste teksty, proste, później już to było coraz lepsze, jakieś tam też potrójne rymy i tak dalej, zresztą to już nie ten temat, ale ogólnie Freak Fight, jeśli tutaj wracam, to z aspiracją, żeby było jeszcze lepiej, więcej, wyżej, wygrane, bilans, żeby zmienić, żeby mieć tych wygranych trochę i rozwijać się po prostu i dawać przykład dzieciom, młodzieży, że można po prostu.
Przegrałeś z GSP. Czy chciałbyś rewanż? To jest podstawowe pytanie.
Oczywiście, myślałem nawet dzisiaj o tym nad rewanżem z GSP. Boli mnie ta porażka, bo było 3 rundy do końca. Trener mnie, uważam, źle przygotował w ogóle do tej walki. Wpuścił mnie zestresowanego bez rozgrzewki, a stres był spowodowany tym właśnie, że mnie wpuścił bez rozgrzewki i kurczę, chciałbym rewanż, ale wtedy dopiero kiedy zmienię swój bilans walk, kiedy stoczę kilka tych pojedynków, będzie kilka wygranych, tak jak na to zasługuję, bo wiem, że potrafię wygrywać w dużo dyscyplinach, wygrywałem w sporcie, potrafię się wyróżnić, jeśli będzie bilans poprawiony, chętnie zawalczę z GSP drugi raz, ale jakiś czas jeszcze upłynie.
A czy myślisz, że on jest zainteresowany tym rewanżem?
Nie wiem jak... Dobrze, przepraszam, szanowna. Myślę, że nie wiem, jeśli nie ma tam jakichś problemów swoich, nie wiem, w tym kraju, że tu może być i nie wiem, kiedyś coś tam rozmawiałem z jego kolegami, to mówili, że na przykład rewanż byłby dobry, nie? Nie wiem, nie palę się na to, po prostu mam tak mnóstwo teraz w głowie też tych przeciwników na przyszłość, chciałbym się po prostu rozwijać. GSP to też w ogóle nie moja waga, on był 20 kg cięższy i ogólnie wolałbym swoją wagę, żeby boksować, bo to jest takie równe po prostu. A tak na ulicy to przeważnie biję się z takimi dużymi chłopami, jak GSP, czy tam jak gdzieś pracowałem w ochronie, to nie było w ogóle patrzenia kto ile waży, tylko od razu trzeba było lecieć i tyle, nie? Jestem w stanie wygrać z każdym, ale nie zawsze jest człowiek w odpowiedniej też dyspozycji psychicznej i fizycznej, nie? Też tak uważam. I każdy też ma szansę wygrać ze mną również, bo każdy ma jakiś słaby, czuły punkt gdzieś może dostać i leży, nie? Życie.
Na gali Fejmu rzuciłeś się na Piotra Szeligę. Nie wiem, czy pamiętasz tą sytuację. W wywiadach nie pytali ciebie chyba o to, więc jestem pierwszą osobą, która ciebie o to zapyta i chciałabym, żebyś się tutaj odniósł do tej sytuacji.
Spoko, to było na gali High League w Łodzi. Spoko, Justyna. To było na gali High League, jak wybiegłem do Szeligi. On widział, że ja biegnę, ale tylko zszedł za tego Kubiszyna tam. Myślałem, że pójdzie w jakąś wymianę, bo oni tacy mają specyficzny taki patent, że po prostu jak już wiedzą, że jest konflikt, to piszą z lewego kąta, przyjedźcie, poszarpiemy, a później się okazuje, że ucieka. I to jest takie w ogóle... A jeszcze za chwilę później piszą z Ferrari, na przykład kładziesz 200 tysięcy, z lewych kąt piszą i tam niby Amadeusz albo to, kładziesz 200 tysięcy, ja kładzę dwie stówy i walczymy, wygrany bierze wszystko i takie propozycje po prostu z lewych kąt, nie przyjmuję tego do siebie w ogóle, ale też jestem świadomy, że w ten sposób po prostu prowokują do tego, żeby zrobić walkę, ale też to muszą zdecydować organizatorzy gal, ja nie jestem od tego, raczej jestem freakiem, a nie organizatorem, nie?
A co uważasz o aferze, która wynikła z jego byłym trenerem i jego żoną? Czy może słyszałeś o tej sytuacji?
No, dla mnie to na maksa słabe. Mężczyzna, no nie wiem, jak on tam fizycznie funkcjonuje, czy tam on ma kompleksy, czy nie ma. Moim zdaniem mężczyzna w ogóle żaden nie powinien po prostu próbować rozbijać komuś rodziny, a też po prostu próbować odbijać cudzej kobiety, a jeszcze w sytuacji, gdzie jego trener nie jest tego świadomy, bo leży w śpiączce, to już w ogóle jest chamstwo potrójne, mega słabe i tak jak mówią o ludziach, którzy mieli jakiś tam problem, bo urodzili się w nie tej dzielnicy i mieli gorszy start, to mówią, a bo ten przeknie czasami czy coś, ale przynajmniej szczerze przeknie i nikomu krzywdy nie zrobi. A taki człowiek, mimo to, że jest w tych socjalach bardziej, bo go tam promują non-stop i robi takie po prostu akcje ludziom krzywdzące po prostu uważam, bo no nie powinno się, asertywność tego domaga, że trzeba być dobrym dla kogoś i dla siebie, tak żeby nie stwarzać komuś złego, a sobie też, żeby było dobrze i po prostu jak mu ktoś pomógł, a on mu się dobrał do kobiety, no to jest mega chamskie. Znając życie i tak z nią nie będzie, a wciął się im w rodzinę.
A jak ten chłop pewnie dojdzie do siebie, wyzdrowieje, to nie wiem, co z nim zrobi. Nie wiadomo, jak to tam się zakończy. Oby tylko nie było tragedii. Chociaż jemu to by się należało, żeby mu tam, nie wiem, coś, jakaś krzywda się stała, ale lepiej jakby ktoś się znalazł, to by to w oktagonie z nim wyjaśnił, z tym całym szeligą, nie? Tak uważam.
Czy myślisz, że to było robione pod publikę właśnie, żeby sobie podbić zasięgi?
Nie, to ich po prostu kolejne chamstwo niektórych frików. Wychodzi z nich ten charakterek, który mają niedoszlifowany, po prostu nie mają na tyle inteligencji, żeby odróżnić, że jest 8 miliardów ludzi, jest mnóstwo par, stoisz, nie wiem, w tym kraju, za chwilę możesz być w innym kraju, jest tak mnóstwo singielek na przykład, że mógł sobie śmiało, nie wiem, zainstalować aplikację randkową czy jakąkolwiek, znaleźć kobietę odpowiednią dla niego, nie wiem, na jakiś czas nawet. I jak tam nie szuka związku, a nie komuś rozbijać rodzinę. No dla mnie to jest mega słabe. Już trzeba być mega zakompleksionym, żeby próbować kogoś tam zajętego po prostu odczepiać od wagonu, który jedzie tam wspólnie z całą rodziną, nie? Uważam, że mega słabe. Też na przykład Ferrari też robił różne akcje. Tutaj był dzisiaj Sadek, dostał z partyzanta od tego Ferrariego. No to takie akcje, a z kolei oni promują family friendly, tak, że tam jest gala, ja nie mówię, Fame jest najlepszą galą, ja to mówiłem zawsze i do teraz mówię, dotychczas oraz nadal, która się tak rozpromowała. Nasz VIP też jest super, ale kurczę, uważam, że fajnie to zrobili, ogólnie to się trzyma, ale jeśli się trzymają tego przykładu family friendly, tak, to powinni też takich zawodników, jeśli ktoś tam był usuwany z gali za to, że nie wiem, miał przejaw jakiś tam agresji czy wulgaryzmu, to powinni za takie chamskie zachowanie też to chyba jest jakiś przejaw agresji na kimś, że zrobił komuś krzywdę i powinien też mieć jakąś albo karę finansową, albo być usunięty z gali, albo nie wiem, no takie zachowania po prostu na pewno nie dają przykładu młodzieży, o którą tak bardzo starają się walczyć, nie, żeby te pay-per-view wykupować właśnie z ich linku, nie? No.
Wypowiedziałeś się tutaj negatywnie o Amadeuszu Ferrarim. Rozumiem, że nie macie najlepszych stosunków. Co uważasz właśnie o jego pomocy Nikicie? Nie wiem, czy kojarzysz tą sytuację. Czy on jej tym pomógł? Właśnie tą swoją pomocą pomógł jej, czy właśnie wręcz odwrotnie? Zrobił właśnie źle, że wepchnął ją właśnie w ten świat taki no niefajny, prawda?
Ja moim zdaniem uważam, że Nikita i tak się tam pchała na siłę do tych frików. Znalazła sobie furtkę na tym Ferrarim. Jeśli się dogadują, jeśli są spoko, tam są, ona jest singielką, on jest singlem, mają jakiś tam wspólny kontakt, niech sobie tam to robią i po prostu niech zarabiają. A co do ich zachowań innych takich jakichś tam chamskich, to nie wypowiadam się, ale kurczę, na tym polu to nie mam prawa się wypowiadać, nie wiem, wolni ludzie, niech sobie tam żyją po swojemu. Oni decydują o swoim życiu, nie? Nie jestem w stanie się wypowiadać na temat tej Nikity, bo po prostu też jej nie znam. Tego Ferrariego to obserwuję jakiś czas i widzę, że po prostu to jest trochę też cham, który dostał się do tych social mediów trochę na siłę i kurczę, i teraz go będą trzymać, mimo to, co by złego nie zrobił, to i tak tam będzie i tyle, nie? To już muszą decydować ludzie, widzowie, czy chcą takich ludzi po prostu promować, czy chcą ich po prostu wykupować pay-per-view od nich. To już nie moje tylko zdanie, bo za to decyduje publiczność frików, nie?
Walki uliczne, jeszcze zapytam ciebie o walki uliczne, na pewno miałeś ich tysiące. Dobra, setki. Jak wspominasz w ogóle te czasy? Czy teraz się uspokoiłeś? Czy jeszcze masz może takie właśnie momenty, gdzie no, zdarzają ci się sytuacje, kiedy no jednak kogoś tam uderzysz na ulicy?
Nie zdarza mi się, staram się nie przejawiać agresji. Jeśli chyba, że ktoś zrobi bardzo chamskie jakieś zachowanie czy coś, nie wiem, właśnie coś w stylu Szeliga, że komuś tam kobietę poderwał czy coś, raczej się nie wtrącam w cudze sprawy, bo takie rzeczy to uważam, że osobiście się załatwia personalnie. Ja na przykład zazdrości mógłbym, zdarzyło mi się półtorej miesiąca temu takiemu większemu chłopu głowę, tam, nie wiem, sporo ważył, wyrzeźbiony i tak dalej. Dostał po ryju, aż sobie potłukłem szybkę na moim Rolexie na nim, tam z 20 razy go uderzyłem, ale bo prosiłem go, żeby kogoś tam zablokował i musiałem mu to dwa razy powtórzyć i widziałem, że chamski, to po prostu przeszedłem z nim tak po męsku, bo inaczej by nie zrozumiał. I tak, ale no, zdarzają się takie sytuacje. Czasem też jak wiem, że się komuś krzywda dzieje, raczej nie jestem tym typem, który ma jakieś problemy czy afery. Raczej zawsze mnie wołają, że tam gdzieś ktoś ma problem, pomóż i tam wtedy się pojawiam, ale rzadko to już musi być naprawdę siła wyższa albo kogoś dobro chodzi, albo coś, bo uważam, że tam jakieś osobiste damsko-męskie sprawy każdy powinien sobie wyjaśniać samemu, ale jeśli chodzi o moje serce, to ja nie pozwalam się ranić jakimś tam pajacom. Już nie jeden gdzieś tam źle skończył przez to, nie z powodu moich kolegów, z moich personalnie, czy tam złapałem gdzieś tam, wywiozłem, czy coś samemu na tle zazdrości. Dlatego niech Szeliga się cieszy, że ja nie byłem jego trenerem i to nie moja żona z nim tam latała, nie? Bo już by chyba, kurde, nic z niego nie zostało dzisiaj.
Wiem, że masz kryminalną przeszłość. Za co siedziałeś w więzieniu, jeśli możesz nam zdradzić, bo nie wiem, czy właśnie też mówiłeś w jakimś wywiadzie.
Dzisiaj już na tę chwilę nie chcę o tym rozmawiać, mam kartę niekaralności, już jestem 15 lat niekarany, ogólnie mało kto o tym wie. Ja jestem już tak długo na tej wolności, ja miałem problem prawny, jak byłem w sumie dzieckiem, byłem nastolatkiem, miałem 18 lat, mama zmarła, poniosło mnie w stronę ulicy, miałem zły przykład koledzy, którzy nie aspirowali się muzyką, sportem, tylko po prostu jakimiś tam po prostu przejawami agresji na ulicy i trzeba było przetrwać, jesteś wśród wron, kraka jak one. No, poszarpałem się tam z policjantem kiedyś, za to mnie, dostałem wyrok po prostu, ale nie chcę o tym gadać, nie jestem już karany, nie chcę też na ten temat w ogóle rozwijać się, żadnych kryminalnego świata, jestem niekarany, pracuję legal, poza tym jakieś też działalności staram się wszystko legalnie prowadzić, jakieś tam sprzedaż swojej odzieży czy coś, wszystko robię legal, staram się uciekać tylko w legal, nie żyję tym światem w ogóle kompletnie przestępczym. Uważam, że młodzież też ma takie możliwości, że tylko legal i tego się trzymajmy. No.
A co robisz, jeśli możesz nam zdradzić? Na co dzień? Masz czegoś firmę, rozumiem, tak?
Nie, pracuję w działalności instalującej internet do T-Mobile. Jestem w głównej ekipie, w dużej i pracujemy, zarabiam dobrze. Pracuję od poniedziałku do piątku jak normalny człowiek do godziny 15. Rodzinę trzeba, wiadomo, jak się ma dziecko, to trzeba po prostu pracować. Uważam, że praca uszlachetnia i żadna praca nie hańbi. Ja mam super pracę, nie męczę się tam, dobrze zarabiam. Mój dzieciak jest szczęśliwy, dla mnie to najważniejsze. A trzymam się też metody milionerów, jak najwięcej dochodów, legali, najlepiej 7 kubków, 7 dochodów i tego się trzeba trzymać, żeby po prostu jakoś tam w tym życiu się układało na przyszłość, bo nigdy nie wiadomo, raz inflacja, raz kurczę jakiś COVID, wszystko staje na szczyt, ceny skaczą i trzeba sobie radzić bez po prostu pomocy już rządu naszego polskiego, bo to nie zawsze można na nich liczyć, uważam, nie?
Jesteśmy na MMA VIP. Poznaliśmy twojego przeciwnika. Jak możesz w paru słowach ocenić właśnie swojego przeciwnika i powiedzieć, jakie ma mocne strony i z czym będziesz miał problem w walce?
Przeciwnik jest super, sztos, bardzo dobry człowiek.
Chcesz poddymiać?
Nie, na pewno nie z Markiem, tu już zaręczyłem honorem, tu nie będzie żadnego dymu i kurczę, uważam, że to jest super człowiek. Trenuję, z tego co mi wiadomo, w KSW, w szkole KSW, tam ma na pewno dobrych trenerów, na tych ringach tam sobie treningi robi, bo też Marka obserwuje. Jego mocne strony to są na pewno to, że teraz miał ostatnio jakieś walki, kondycję ma na pewno, utrzymuje się to cały czas w tempie, dużo ciosów wyrzuca w trakcie walki i to jakoś tam, wiadomo, są mocne strony, ale jeśli ja będę mu dorównywał kondycyjnie i też tymi ciosami, to się wspólnie zasypiemy i będzie mega walka. Nie mogę kompletnie złego słowa powiedzieć na tego człowieka i mi to pasuje, bo te sztuczne przepychanki, dymy później za dużo nerwów dają i walki wcale nie są takie mega, mega, a tak na poziomie można coś zrobić sportowego, dać przykład młodzieży, że po prostu można sobie coś z pasji nawet, nie wiem, się rozwinąć dalej, ale niekoniecznie jakąś aferą, nie? Ja w ogóle nie jestem aferzystą, typem aferzysty, ja w aferach zawsze pomagałem temu słabszemu, ale życie, nie? I nie chcę w tą stronę po prostu iść bardziej przykładem świecić, bo ja już też nie mam 20 lat, trochę więcej, nie?
Mówisz, że pracujesz z młodzieżą, tak?
Zależy. Z młodzieżą pracuję na tle tylko muzyki bardziej. Jeśli ktoś tam chce nagrywać, czy odzywają się do mnie, czy jeżdżą z nami do studia muzycznego czasami. Młodzież. Ogólnie z młodzieżą to ja w ogóle na co dzień, czy tam też mam syna, to gram z dzieciakami w piłkę czasami cały mecz, po prostu nawet zdejmuję buty i gram w samych skarpetkach na orliku. No wiadomo, dzieciaków trzeba aspirować do tego, żeby nie szli, tylko żeby lepiej grali na tym boisku w tą piłkę. Nie? Jeśli się aspiruje dobrze młodzież, nie daje im się jakichś środków odurzających za młodzieży, czy czegokolwiek, to uważam, że każdy człowiek ma prawo się rozwinąć. Najgorszym gnojem i wrogiem powinien być dla młodego człowieka, nastolatka ktoś, kto mu daje jakieś prochy, kiedy ten dzieciak chce grać w piłkę, czy chodzić na koszykówkę, czy chodzić na boks, czy cokolwiek. I uważam, że Polska młodzież ma w tym teraz na ten czas ma dużo lepsze możliwości, aspiracje do tego, żeby po prostu coś w życiu ogarnąć sobie legalnie. Wszystko można, ja jestem tego przykładem, niemożliwe nie istnieje w ogóle i kurczę, mogą sobie wszystko, mogą, nie wiem, nawet i nieruchomości swoje budować, jak się postawią po prostu ciężką pracą i ambicją i mnóstwo jakichś metod na te zarobki legalne poszukają, to każdy ma szansę się ogarnąć. I uważam, że mają teraz mnóstwo więcej szans te dzieciaki niż my mieliśmy kiedyś, bo kiedyś to było dużo mniej po prostu takich zajawek różnych dla dzieciaków, nie?
Dobra, dziękuję ci bardzo za wywiad. To był bardzo długi wywiad, ale bardzo przyjemny. Dziękuję bardzo.
Super, dziękuję.
Do zobaczenia.